Siemanko wszystkim. Kolejny filmik, ale taki trochę poskładany, bo ach, zobaczcie, co mam. Gillette i to jest Sensitive Guard. Takie coś mi wpadło w ręce. Dzisiaj nie będę się tym golił. Golimy się dzisiaj brzytwą, testujemy dalej układanie się pasa. Natomiast robię unboxing, bo jutro już lecę. Taka maszynka poleci ze mną. Słuchajcie, taka paczuszka wpadła mi w moim sklepie wioskowym w ręce. czterdzieści dziewięć złotych. Według opakowania tutaj jest no, maszynka, zakładam, że są nożyki, jest żel i jest taki plasticzek, który ma być osłonką na maszynkę. Zaciekawiło mnie to, zresztą czterdzieści dziewięć złotych, no to powiedzmy, że, że cena ok. Także wyciągamy graty, oczywiście z całym tym pudełkiem nie będę latał, ale, na, ale lecę dwa dni tylko, więc travel light. No to, to Wam wezmę, nagram filmik z tego golenia tą maszynką. Tak to wygląda. O kurczę, jak to jest przyklejone. O, zobaczcie, to przyklejone było tutaj. Został taki kleik na tym, ale z pianką to na razie nic nie będziemy robić. British Skin Foundation. Widzicie, jaki certyfikat ma ta pianka. Maszynka. Kurczę, jak to? Chyba tak to. Maszynka bardzo podobna do tamtej, tylko że ta nie ma, na boki się nie rusza, nie? No i ciekawi mnie to pudełeczko. Już je próbuję stąd wydostać. Co ono niby robi. Czyli tak, mamy piankę. W tym kartoniku już nic więcej nie ma. Takie pudełeczko i zakładam, że tu w jakiś sposób, a zobaczcie, jak sprytnie. Aha, ale tak. A, to tylko działa wtedy, jak się zdejmie, jak się zdejmie. O, widzicie? Taki gadżet. Całkiem spoko, całkiem fajny pomysł. No i nawet się to trzyma. I tutaj po boku się otwiera. E, zobaczcie, tylko dwa ostrza są. To jest ten skin, skin guard, na którego polowałem. Same ostrza ponad stówę kosztowały, więc mi się nie chciało z tym bawić. A tak za czterdzieści dziewięć złotych taki zestaw udało mi się znaleźć w sklepie osiedlowym. Będziemy się tym golić na wyjeździe.
Podejrzewam, że tak długo leżało, że w końcu odcięli cenę na maksa, żeby to po prostu wypchnąć. No akurat wszedłem do sklepu i bum, jest. Także mam Skin Guarda, którego chciałem mieć, bo ma tylko dwa ostrza, a nie, a nie pięć. To będziemy testować. Dzisiaj jest wtorek, jest późno w nocy, gdzieś koło dwunastej. Rano o dziewiątej mam samolot, dziewiąta trzydzieści chyba. Myślę, że będziemy się golić jutro, więc też nie będzie zbyt duży zarost, no bo dzisiaj się brzytwą ogolę, dlatego tak na szybko. Um, Madża gram. Nawijamy węzeł. Golę się tak na szybko brzytwą, um, żeby tylko tak mi na jutro wystarczyło. Rano mi się nie chce wstawać, nie chce mi się golić, bo i tak muszę z domu wyjść koło siódmej, żeby zdążyć na ten samolot. Mm. Także, no i później będzie golenie pewnie rano albo w czwartek rano. Lecę, w czwartek rano spotkanie, w piątek spotkanie i w piątek powrót. Także lecimy tylko z bagażem podręcznym. Z takich ciekawostek to Wam może podpowiem taki trik. Jak podróżujecie, a w hotelu na przykład musicie koszulę wyprasować, a nie ma, nie ma żelazka, bo Wam się nie chce. Weźcie wieszak, powierzcie koszulę pod prysznicem i zróbcie parę w kabinie. Oczywiście nie zlejcie tej koszuli tą wodą, tylko zróbcie parę, niech koszula w tej parze powisi i Wam się rozprostuje sama, nie trzeba jej prasować. Taki protip, nie? Kurde, świetne jest to mydełko. No. Brzytwa przewecowana. To jest Sebastian Cichomski, Old Style Classic, tylko że ja mam ja mam zeskalowaną do siedem ósmych. No jedziemy. Pierwsze przejście. Prawie gładko. Żebym sobie te P K S-y tak w miarę równo zrobił. Brzytwie przydałoby się jakieś ostrzenie. Nie jest już taka super ostra. No ale nie była ostrzona ze dwa lata.
Dla odmiany postaram się dzisiaj nie zaciąć sobie mojej grdyki. Trochę staje już ta brzytwa, powiem Wam. Nie wiem, czy to jest kwestia pasa, czy ona już mi się trochę przytępiła, mogła się przytępić. Ale to nic. Damy radę. Mam jeszcze tych brzytw tyle w zapasie, że zaraz pojedziemy pod włos w sumie. No jeszcze może tu trochę poprawimy. Dobrze jest. Jest w porządku. No i teraz zrobimy drugą. Tak to miało być, tak.
Jak się zastanawiacie, dlaczego tak się na krzyż golę, to chodzi o to, że po prostu z tej strony mi zostaje piana, nie? I nie muszę dodatkowo brzytwy płukać. Fajnie się brzytwą goli. Jak już się nauczycie, to idzie spoko. Sprawnie, muszę poprawić trochę tą brodę. W sumie nie wziąłem tego podbródka, tak. A to przy okazji tu też poprawię. Zrobimy takie dwa niepełne, a w dupie zrobimy trzy przejścia. Jak już się nauczycie, to idzie to bardzo sprawnie. I, i przyjemnie. Jest dobrze.
O. Tak na sucho pojechałem trochę, ale to tam. Brzytwa już nie jest jakaś ekstremalnie ostra. Także nie ma się tam co martwić, żeby się cokolwiek działo. No i tyle. Na jutro jestem ogolony, później się ogolimy maszynką. Brzytwę sobie jeszcze przewecuję przed schowaniem jej. I ten. No i tyle. Taki, taki trik. Słuchajcie, co to ja wziąłem? Mandżuriana. Dobra. Jedziemy z wodą. Ta woda mi się taka trochę pomarańczowa wydaje w pierwszym rzucie. Fajna. Dobra. No jesteśmy oczupani. Jest ok, mimo że brzytwa, mówię, już nie, nie działa tak jak powinna. Może być to kwestia pasa. Nie powiem, ale to może zmienię ten pas i będziemy dalej testować inną tą. Tutaj. Kurczę, nie dogoliłem się na tej brodzie. Poczekajcie. A, nie róbcie tego w domu. <laughs> Teraz jest ok. No i takie buciory. Także tak jak mówię, będzie golonko. Lecę z bagażem podręcznym tylko, więc nie ma szans, żebym wziął jakikolwiek sprzęt do tradycyjnego golenia. Ale też e, trenuję ostatnio takie Właśnie, jeżeli jest możliwość, to właśnie latanie z bagażem podręcznym. Jeszcze nie wymyśliłem, jakby to może inaczej rozwiązać. Nie wiem, czy sobie do biura nie zawiozę tam za granicą po prostu maszynki, sobie tam je zostawię. To by było coś, nie? No, dobra, to tyle w takim razie w tym filmiku. Czekajcie na, na typa. Ogolimy się tak, jak jest. Później też jeszcze kiedyś sprawdzę, czy, czy da się założyć. A już widzę, że chyba się nie da założyć. Wydaje mi się, że trochę tutaj jest inny ten uchwyt. Ale może się mylę. Dobra, wskoczyło. W każdym razie tutaj, to co widzę na początek, trochę to lata, ale nie lata tak jak w tym. Tutaj przede wszystkim jest sztywno. No jakaś wykonanie poza kolorem to w sumie taki sam. Taki sam bazik, tak bym powiedział. Najbardziej mnie wkurza to, że nie wiem, czy tutaj widzicie, ale tutaj widać po tym, po narzędziu ślady. Ma być tanio i dobrze, nie? No, także takie golonko brzytewką dzisiaj. Trzymajcie się w takim razie i strzałeczka.